Chce wam się teraz iść po Polskę?
Ja w ogóle nie chcę.
Ale musimy. Jak nie, to Rosja nas zabije.
Chiny mają rację. Musimy pójść.
Ja idę, będę za może 5 minut. Witam panowie. Pewnie chcielibyście coś do żarcia? To ja wam proponuję 2 kilo w pierdolu, haha.
Zaraz nie będzie ci tak wesoło.
A ty, podróbko godnego demokratycznego państwa, po co się mieszasz?
Bo może mnie też zaatakujesz. Zaraz kurwa. Przecież ty już mnie zaatakowałeś.
A teraz ty znowu atakujesz. Chciałem cię oszczędzić. Ale widzę, że ty tego nie chcesz.
Nie.
Teraz to już za późno. Żegnamy się.
Nie no, teraz Rusku przesadziłeś z tym atakowaniem Polski. Przecież Chiny jak się dołączą do Polski są w stanie cię zabić paroma strzałami z rakiety. Chiny mają potężną armię żołnierzy. Nie dasz sobie rady. A mówiłam już, że jak Chiny się sprzymierzy z Polską, to cię pokonają paroma strzałami z rakiet? A w sumie po co ja to gadam? Wystarczy zrobić powolutku w ten oto sposób.
Co za szmelc. Chciała mnie atakować. Ja tak się nie dam. A co wy tu kurwa jeszcze robicie?
No, jem. Co tu wymyślić? Czekamy na twój rozkaz.
Wy jesteście pojebani czy pojebani? Powinniście sami wiedzieć, kiedy pójść po Polskę. Idziecie po Polskę albo się pożegnamy.
Co to ma znaczyć?
To zakuty łbie, że jak mi Polski nie przyprowadzicie, to dostaniecie z tej snajperki, a potem zostaniecie przykuci do ściany i walnięci tą włócznią. No wy też idziecie albo zrobię z wami to samo, co jej powiedziałem. A teraz zrobimy coś w razie czego. Przywrócimy ZSRR. Mam nadzieję, że się uda.
Nie uda ci się, hahaha.
A więc. IM, jak to szło. Hokus krokus twój stary, Kazachstan to debil zajebany.
Halo, ohohoho. Co się tu stało? OMG, ja żyję. O kurde, synek. To tu cię wyrzuciło?
Co, gdzie, jaki synek, co że ja?
Nie jesteś moim synem Rosją? Jak nie, to masz wpierdol.
A nie no to ja tak, jestem Rosja, mam pomysł, aby przejąć cały świat.
O kurde, widzę, że wyniosłeś jakieś wiadomości z historii o II wojnie światowej, haha.
Tak, ale mamy większy problem niż baba z matmy, która wstawia ci jedynkę. Musimy zabić Polskę.
Pozdrawianko.